Dusza służącej Okiku. Zamek Himeji, Japonia.
Jesteście nowymi służącymi, wybranymi do służby w zamku Himeji, największym zamku w tej prefekturze Hyōgo. Nie każdy może tu pracować. Dlatego szanujcie swoją pozycję i dobrze służcie panu.
Tak, pani ochmistrzyni Szogu.
Zamek Himeji ma pięć własnych zasad. Po pierwsze, pracujcie pilnie, nie unikajcie pracy. Po drugie, pan ma zawsze rację we wszystkim. Nie wolno się sprzeciwiać. Po trzecie, absolutna lojalność, zakaz plotkowania i wtrącania się w prywatne sprawy pana. Po czwarte, zakaz zbliżania się do studni przy tylnej bramie zamku. I po piąte, ponieważ ten zamek ma wiele skarbów, więc jeśli ukradniecie cokolwiek w obrębie zamku, zostaniecie ukarani śmiercią.
Kara za kradzież jest zbyt surowa. Brzmi przerażająco.
No, no. Mówiłem, żeby o niczym nie dyskutować. Chcecie być ukarane?
Cudownie. Pięknie, wykwintnie.
Okiku. Umyj ten stos talerzy.
Dobrze, pośpieszmy się, żeby ochmistrz nas zbeształ.
Pani Okiku, jest pani odpowiedzialna za dziesięć talerzy, prawda?
Jak to? Czy to dziesięć talerzy? Ochmistrzyni. Czy coś się stało?
Właśnie, powiedziałam ci, że jest ich dziesięć. I dopiero wtedy dowiedziałaś się, że jest ich dziesiąte. Nie policzyłaś ich wcześniej?
Panie. Dopiero C O powierzono mi to zadanie, tak. Już zapamiętałam.
Okiku. Jeszcze nie świta. Dlaczego już wstałaś? Chyba nie nadeszła jeszcze nasza godzina pobudki?
Muszę wstać, żeby wytrzeć dziesięć talerzy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Hej, Szogu, kto liczy i konserwuje talerze każdego dnia? Widzę, że robi to znacznie lepiej niż stary służący.
Panie, to Okiku. Ona jest nowa, więc kazałem jej pracować z pełną odpowiedzialnością. Jest pan zadowolony?
Jest dobra. Zleć jej dodatkowo przynoszenie wody do mycia nóg i parzenie dla mnie herbaty każdego dnia.
Tak, jest.
Co jest? Dlaczego tak się wahasz, Szogu? Chcesz mi coś powiedzieć?
Panie zamku, Okiku jest całkiem piękna.
Panie zamku. To są świeże pąki herbaty prosto z Osaki. Jaśmin zaś pochodzi z regionu gorących źródeł Beppu. Proszę, panie zamku, delektuj się.
Piękna osoba. Sprawia, że herbata smakuje o wiele lepiej.
Panie zamku. Pan zbyt mnie chwali.
Jesteś piękna jak kwiat jaśminu.
Pozwolę sobie umyć pańskie stopy, mój panie.
Czy chcesz, żebym ja umył twoje nogi?
Panie. Panie zamku. Nie śmiem.
Od kiedy cię poznałem, jestem oczarowany twoją urodą. Zostań moją.
Mówisz. Mówisz poważnie?
Oczywiście, jak mógłbym skłamać tak pięknej dziewczynie?
Tak naprawdę, też cię lubiłam od dawna, ale jako służąca nie śmiałam celować tak wysoko.
Zakochałem się w tobie od pierwszego wejrzenia. Nie myśl o różnicy statusu. Bądź ze mną na zawsze.
Panie zamku. Czyżbym mogła być szczęśliwsza niż teraz?
Okiku ma prawdziwe szczęście. Wszystkie jesteśmy służącymi, ale jej los się odmienił. Wkrótce zostanie żoną władcy.
Marzenia ściętej głowy. Pan zamku Kataszy ma tak szlachetne pochodzenie. Dlaczego miałby poślubić służącą?
Czy zapomniałyście zasad zamku Himeji? Trzecia zasada. Nie wtrącajcie się w prywatne sprawy pana. Jeśli Szogu się o tym dowie, czeka was zguba.
Praca do późna jest taka męcząca, a gdzie się podziała Miaki od popołudnia? Zniknęła bez śladu. A ja chciałam ją prosić o pomoc.
Miaki. Okiku jest już kochanką Katashiego. Zdobycie informacji o tajnej komnacie ze skarbem w jego sypialni. Nadal ci się nie udało?
Ja naprawdę nie mogę tego zrobić. Stanę się zdrajczynią. Szogu. Proszę pana, czy może mi pan dać inne zadanie? Tej sprawy nie mogę się podjąć.
Ty niewdzięcznico. Pamiętaj o pieniądzach, które dałem ci na leczenie matki. Jeszcze ich nie spłaciłaś.
Zarządco Szogu, sprowadziłeś mnie tu, a ja będę oddawać ci całą moją miesięczną pensję. Proszę, nie zmuszaj mnie do tak niemoralnych czynów. To jest zbyt podłe.
Jeśli nie zmusisz Okiku do zdobycia informacji i sposobu na włamanie się do tajnej komnaty Katashiego, rozgłoszę na cały świat, że sprzedałaś mi swoje ciało za pieniądze. I wtedy twoje życie się skończy.
Szogu. Nadal zamierza pan zabić pana zamku, prawda?
Muszę go zabić. Muszę zdobyć skarb w tym zamku. Kto tam? Stój.
Okazało się, że on knuł okrutny spisek. Muszę natychmiast powiadomić Katashiego. Miaki. Wiem o twojej matce i o tym, jak ten nikczemny Szogu doprowadził cię do ostateczności.
Osoba, która była w magazynie poprzedniego dnia, to ty, stary Szogu. Szuka wszędzie. Jeśli dowie się, że usłyszałaś jego spisek, na pewno zginiesz.
Miaki. Ufasz mi?
Ufam ci. Ale ja martwię się też o twoje bezpieczeństwo.
Więc ty. Daj mu znać, że tajna komnata znajduje się za regałem Katashiego.
Ale to zabije Katashiego. Gdy tylko dostanie się do tajnej komnaty, pozna wszystkie tajemnice zamku, które pan zamku tak długo skrywał.
Po prostu postępuj zgodnie z moim planem. Powiedz staremu, żeby wyjął siódmą książkę od lewej, z górnej półki. Tajna komnata się otworzy. Jutro Katashi jedzie na polowanie w góry.
Mój skarb. Zdobywając skarbnicę złota i cenny miecz w tym zamku, stanę się niezwyciężonym panem zamku Himei.
Złapać mi Szogu.
Miaki, oszukałeś mnie. Panie zamku, nie poszedłeś w góry.
Bardzo sprytnie. Szogu, godny mojego zaufanego zarządcy. Brać go. Szogu uciekł. Nie do wiary, że znał tajne przejście. Na szczęście, miecz jest wciąż ze mną.
Kataszy.
Okiku, dziękuję, że powiadomiłaś mnie na czas i uratowałaś mi życie. Pomóż mi rzucić zasłonę dymną na tego przeklętego Szogu.
Gdybym nie usłyszała spisku Szogu, nie wiem, co by się stało. Gdyby pan zamku coś się stało, nie przeżyłabym. Obiecaliśmy sobie, że zawsze będziemy razem.
A Miaki? Muszę się z nią rozprawić. To jest szpieg Szogu. Wynoś się stąd. Pan zamku nie toleruje takich zdrajców jak ty.
Władco! Proszę, wybacz mi. Nigdy więcej tego zrobię.
Natychmiast wracaj do swojej wioski. Inaczej stracisz życie.
Okiku. Całe to. Wszystko to przez ciebie.
Kataszy. Dlaczego władca odesłał Miaki? Ma starą, chorą matkę, która potrzebuje pieniędzy na opiekę.
Okiku, jesteś moją osobistą służącą. Nie chcę mieć do czynienia z takimi ludźmi. Poza tym, w obecności innych, nie życzę sobie, żebyś zwracała się do mnie po imieniu tak swobodnie.
Panie zamku, nadal traktuje mnie pan jak zwykłą służącą.
Jeśli nie jesteś służącą, to kim jesteś? Jestem tobą zauroczony, czy to ci nie wystarcza? Pamiętaj, żeby jutro wieczorem wcześniej podać herbatę. Tęsknię za twoim zapachem.
Okiku.
Miaki, dlaczego tu jesteś?
Okiku. Jestem głodna i jest mi zimno. Nie mam pieniędzy, więc nie mogę wrócić do domu. Możesz dać mi coś do jedzenia?
Biedna ty. A może pomogę ci wślizgnąć się do sypialni służby? Tam jest kominek. Potem przyniosę ci coś do jedzenia.
Ale co jeśli ktoś się dowie?
Przyniosę ci strój służącej do przebrania. Miaki. Przepraszam cię, że przez to straciłaś pracę.
Nie obwiniaj się. Prędzej czy później i tak bym stąd odeszła. Nadal musisz pilnować dziesięciu pozłacanych talerzy, prawda?
Zgadza się. Codziennie rano budzę się o tej samej porze i liczę, czy jest dziesięć talerzy. Po użyciu nadal są chowane w szafce, tak jak wtedy, gdy tu jeszcze byłaś.
Jeśli jesteś zajęta, po prostu rób swoje. Zostaw mnie w spokoju.
Przyniosę ci jeszcze coś do jedzenia. Miaki. Gdzie ona poszła? Pewnie bała się, że ktoś ją zobaczy. I już poszła. Nawet się nie pożegnałam. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Co? Dlaczego jest tylko dziewięć talerzy? Gdzie zniknął ten dziesiąty? Czyżby spadł? Nie, to niemożliwe. Gdyby spadł, to by się roztrzaskał. To koniec. Zaginął jeden talerz. Mam nadzieję, że szybko go znajdę.
Ty złodzieju! Natychmiast idź przeprosić pana zamku.
Panie zamku, jaką zbrodnię popełniłam?
Okiku, gdzie ukryłaś dziesiąty talerz? Ten talerz jest wart sto razy więcej niż ty.
Władco, nigdy nie odważyłabym się na tak straszny czyn. Kiedy dzisiaj liczyłam talerze, jednego brakowało. Wciąż go szukam.
Na próżno ci ufałem. Straże, zamknijcie ją w lochu, torturujcie ją, aż wyzna, gdzie go ukryła.
Panie zamku, proszę, rozważ pan. Znasz pan moje uczucia do ciebie. Jakżebym mogła ukraść coś tak cennego dla pana.
Co proszę? Szogu znalazł miejsce ukrycia talerza poza zamkiem? Szybko przyprowadzić go tutaj.
Rzeczywiście, Okiku przemyciła talerz na zewnątrz. Dzięki Miaki, która się o tym dowiedziała i doniosła mi, mogłem tu wrócić, aby odzyskać dla pana skarb.
Zaufałem Okiku na próżno. Ona mnie zdradziła.
Tak? Kto by pomyślał, że za tak pięknym wyglądem kryje się chciwe i podstępne serce. Nawet ja byłem w szoku, gdy wpadłem w jej pułapkę, oszukany, naprowadzony przez nią na poszukiwanie zaginionego skarbu pana, a potem oskarżony o jego kradzież.
Naprawdę nie do wiary. Była taka łagodna.
Tylko ja cierpię, lojalny całym sercem panu zamku. A jednak, tylko z powodu tej przebiegłej służącej pan zamku zaczął mnie podejrzewać.
Już dobrze. Nie musisz płakać. Zrozumiałem cię.
Dzięki, panie zamku.
Więc teraz ona nadal nie przyznaje się do winy. Prawda?
Panie zamku, jestem przyzwyczajony do załatwiania takich spraw. To pestka. Jeśli pan pozwoli.
Rób, co zawsze.
Co? Była torturowana. Na śmierć i życie, a nadal nie przyznała się, dlaczego ukradła talerz?
Szogu. Dlaczego to wszystko tak się dzieje? W tej chwili jesteś dokładnie w tym miejscu. Dlaczego ten ważny talerz znajduje się akurat w jego ręku?
Dlaczego? Powinnaś podziękować za to, że sprowadziłaś Miaki z powrotem do zamku.
Miaki. To ona wzięła talerz, żeby mnie wrobić.
Okiku, myślisz, że Miaki uważa cię za przyjaciółkę? To przez ciebie straciła pracę. To ty wskazałaś mnie, przez co mój plan się nie powiódł. Ona też mnie potrzebuje. Gdy ja upadam, ona też upada. Spotkałem się z Miaki i ona zgodziła się pomóc mi zemścić na tobie.
Panie zamku. Czy pan też mu ufa?
Gdy tylko schwytam sprawcę kradzieży talerza, pan zamku pozwoli mi osądzić właściwą osobę i wymierzyć sprawiedliwą karę. Panie zamku, ona jest dla niego tylko zabawną rozrywką. Gdy tylko ukradłaś jego cenny przedmiot, on już nie będzie cię traktował poważnie. Przypomnij sobie zasadę numer pięć. Jeśli ukradniesz cokolwiek w obrębie zamku, zginiesz.
Wy. Co zamierzacie mi zrobić?
Szogu rozkazał. Zgodnie z zasadą numer pięć. Musisz umrzeć.
Okiku szamocze się, błagając o życie.
Ale wszystko się skończyło.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć,
Ten dźwięk. To Okiku. Ona nadal tu się kręci?
sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jest dziesięć talerzy. Moich dziesięć talerzy. Zostałam niesłusznie oskarżona. Zostałam niesłusznie oskarżona. Panie zamku Takashi.
Nocne tortury doprowadziły władcę zamku do załamania. Niedługo potem władca zrozumiał, że Okiku była niewinna. Jego ród musiał odmówić modlitwy za duszę dziewczyny. Dźwięk liczenia talerzy przez ducha Okiku odzwierciedlał realia epoki feudalnej, kiedy życie służącej było mniej warte niż martwy przedmiot. Ten film jest oparty na legendzie związanej ze słynnym zamkiem Himeji w Japonii. Nawiedzona studnia została później nazwana studnią Okiku, a historia o niesłusznie oskarżonej służącej stała się bardzo popularna w japońskiej kulturze, adaptowana na wiele sztuk teatralnych i obrazów. Uważa się nawet, że stała się inspiracją dla słynnej powieści i filmu grozy The Ring. Do dziś w zamku Himeji wciąż wiele osób słyszy krzyki Okiku wczesnym rankiem, dochodzące z zniszczonej studni.